Ludzie mają, słuchajcie, coraz więcej do powiedzenia. Coraz cie- więcej ciekawych, brudnych sprawek wychodzi na jaw. I teraz siła duchowa, ta, o której mówiłem wam w wszystkich poprzednich filmach, których, o której mówiłem wam w filmie o em, mrzonkach, to nie są żadne mrzonki, <laughs> tylko to jest siła, która działa. I wiara, wasza wiara jest konkretną energią, którą wprawiacie w ruch jak toczący się kamień. Teraz wyobraźcie sobie, że pięćset tysięcy ludzi taki kamień w ruch puszcza. A będzie ich coraz <laughs> więcej, słuchajcie, będzie ich coraz więcej. To nie chodzi o wiarę taką, że nie wiem, że jest krzyż, tutaj jest ksiądz, tutaj jest, nie wiem, opłatek, czy, czy papież, który się w oknie <laughs> pokazał ostatnio w formie hologramu, bo gdzieś go diabli wzięli, nie wiadomo o co chodzi, słuchajcie. Nie, nie na takiej sile duchowej <laughs> my będziemy polegać. Chrześcijaństwo prawdopodobnie przeznaczono do odstrzału. Ale to nie o chrześcijaństwo chodzi, tylko chodzi o nauki duchowe, między innymi Jezusa, które rosną, które się rozprzestrzeniają pośród ludzi i które ludzie coraz lepiej rozumieją, a za tymi naukami kryją się potężne duchowe prawa. Popatrzcie na takich Chińczyków. Słuchajcie, Chińczycy <laughs> nie wystrzelili jednego naboju i zaatakowali i wprawili w stan szoku pięciusetmilionowy kontynent. I jeszcze resztę świata przy, przy okazji. Natomiast no, targetem był ten pięciusetmilionowy kontynent. I wy myślicie, że, że co? <laughs> Że trzeba mieć, nie wiem, karabiny, że trzeba mieć złom żelazny, żeby, żeby drugiego człowieka, żeby móc opór postawić? Popatrzcie, dlaczego Amerykanie nie weszli do Chin i nie zrobili tam jatki? Przecież mają lotniskowce, mają samoloty, mają czołgi. Chińska armia przy armii amerykańskiej to jest bida z nędzą. A no przynajmniej nie jest na pewno taka silna jak tamta. Dlaczego tego nie zrobili? No bo gdyby wyrżnęli pół miliarda ludzi, no to społeczność międzynarodowa by mogła ich zgnieść. No co to, co to, co wy tu odpierdalacie, się tak brzydko wyrażę. Więc oczywiście nie zrobili tego, spóźnili się i tamci ich pokonali duchowo. Pokonali ich informacyjnie, tak przy pomocy smartfonika i rozsiewania informacji. Więc teraz popatrzcie, jakim, jaką potęgą są siły duchowe, skoro głupim smartfonikiem i rozsiewaniem kłamstw można zrobić takie spustoszenie na świecie. I my, ja, drugi taki <laughs> niszowy youtuber, trzeci, tysięczny, słuchajcie, na całym świecie, w kolejnym języku, który zebrał się, który zebrał ludzi, którzy rozumieją to, jak to działa. I którzy są przede wszystkim oczyszczeni, tak? Bo my teraz nie mówimy tu o tej zdegenerowanej grupie tych, tych piwoszy, tych, słuchajcie, <laughs> Januszy, tych jakichś tam Otto Normal von Braucherów czy, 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 czy innej degrengolaty przed ekranami telewizorów. Tylko my mówimy o ludziach, którzy mają wysoką świadomość, którzy, słuchajcie, nie zajmują się głupotami. Ja telewizję zacząłem, przestałem oglądać dwadzieścia lat temu, a od pięciu lat nie wchodzę w ogóle na żadne media ściekowe. One przestałem czytać pięć lat temu w ogóle, co tam piszą. Ja tylko się informuję w miejscach, które uważam za odpowiednio prawdziwe, które uważam za wysokoenergetyczne. I ja się z takimi ludźmi gromadzę, ja od nich biorę energię, ja, od, ja ich zasilam taką <laughs> energią i ta grupa rośnie. Ona sobie rośnie, ona sobie po cichu rośnie, a system widzi tą grupę, natomiast nikt tam się w tej grupie specjalnie nie wyróżnia, <laughs> więc on nawet nie jest w stanie zweryfikować, kto tam jakie moce ma. Słuchajcie, historia planety Ziemia, jak wam nieraz powtarzałem, jest bardzo długa. I to wszystko, co się teraz dzieje, już się działo wcześniej. I na to są, słuchajcie, <laughs> papiery stare w różnych starożytnych cywilizacjach, wykopane dziwne kamienie, które mądrzy ludzie mądrze zinterpretowali. Słuchajcie, dziesięć lat, dziesięć tysięcy lat przed naszą erą była wojenka, <laughs> bardzo podobna, gdzie Imperium Atlantyckie walczyło przeciwko Imperium Księcia Ramy. Książę Rama to był człowiek, który się wyłonił z, z rejonów współczesnej <clears throat> Azji Środkowo-Zachodniej, który przewędrował sobie do dzisiejszej Persji i wspólnie z, z plemionem Scytów, które są pra-, prawowzorem, pierwowzorem współczesnych Słowian, stworzył, bo razem z Imperium Ujgur stworzył Imperium Ramy. I ci ludzie mieli, słuchajcie, taką moc, że w trakcie wojny z Unią Atlantycką ci ludzie potrafili zabijać wroga tylko siłą umysłu. A tamci mieli technikę, mieli jakieś hiperkosmiczne bronie, dzisiaj niewyobrażalne w ogóle co to było. I oczywiście skończyło się to tak, że się sami <laughs> tymi broniami wykończyli, bo zerwali wtedy. Jest historia bardzo ciekawa, nie, nieprawdopodobna. No dzisiaj dla wielu, którzy <laughs> uważają mnie za szura i was będą uważać za szura, co możemy na tym kanale opowiedzieć. E, oni, słuchajcie, zerwali firmament wodny, Atlanci, który podtrzymywał system pól siłowych z piramid, które są na każdym kontynencie. Ten system pól siłowych na zasadzie technologii kryształu, której my dzisiaj nie znamy. Coś, już część z was wie, że piramida była urządzeniem piezoelektrycznym. Te wszystkie kamienie, te wszystkie kanały, to żaden grobowiec, tam po prostu był nacisk wody.
która była gdzieś tam wpompowana, już nie wiem dokładnie jak to działało, ale są na to materiały, może tam gdzieś podlinkuję w opisie. Kamienie były ściskane, dlatego ta struktura była piramidalna. Tworzyła się wielka iskra, jak w zapalarce do gazu. I przy pomocy jeszcze tam jakichś innych wynalazków to wytwarzało energię, tak jak Tesla sobie pod Nowym Jorkiem wieżę zbudował i robił błyskawice, przesyłał bezprzewodowo ogromne ilości energii. I to podtrzymywało firmament wodny. Atlanci, słuchajcie, ten firmament wodny zerwali, bo chcieli zalać tamtych i zalali siebie. Skończyła się Atlantyda. Ale do czego wracam? Tamci ludzie pokonywali wroga tylko siłą umysłu. I teraz jak ta siła umysłu działa, słuchajcie. Mówiliśmy sobie o prawach wibracji, mówiliśmy sobie o prawach rytmu. Całe to rozumienie tych wszystkich procesów układał u was w waszej głowie, w waszej duchowości, w waszej energetyce klocuszki. I te klocuszki są niewidzialne dla tych, <laughs> którzy tam gdzieś mogliby wam jakiś, jakąś szkodę zrobić. Oni są za tępi, żeby w ogóle to ogarnąć. Oni też, słuchajcie, mają masońskie księgi i czytają te, te informacje, ale masońska księga to jest dopiero miecz. Żeby mieć miecz i móc nim walczyć, to trzeba umieć nim walczyć. Więc to, że ty masz miecz i że ty masz tą masońską księgę, której pewnie większość z nich i tak nie przeczytała, to jeszcze nie znaczy, że ty umiesz tym wywijać. A to wszystko przychodzi, to rozumienie przychodzi z czasem, kiedy ty podnosisz swoją energię, swoją wibrację, kiedy ty się zdrowo odżywiasz, kiedy ty pościsz, kiedy ty rozmyślasz, kiedy ty zaczynasz dostrzegać rzeczy na świecie, które cię otaczają, których wcześniej nie widziałeś, twoja energia rośnie. Ja tu miałem taką historię, <laughs> słuchajcie, moich cudownych mocy, jak tutaj w naszej ambasadzie <clears throat> się zatkała rura i trzeba było zamówić samochód ciśnieniowy, który gdzieś tam jechał z, z Riviery. No i my czekaliśmy z kolegami, którzy, mechanicy, którzy polegli. Nasz pan ambasador, <laughs> zresztą wybitny mechanik, poległ tutaj na tym systemie. I czekaliśmy na samochód ciśnieniowy. Czekaliśmy i rozmawialiśmy na zakręcie i ja mówię, oho, jedzie. Czuję, że jedzie. I nie było nic słychać. I dokładnie za półtorej minuty za zakrętu, <laughs> czy za minutę wyłonił się samochód ciśnieniowy, stanął na zakręcie. Dlatego, że no mam taką zdolność cudowną, że pewne rzeczy wyczuwam wcześniej. Nie da się tego nijak uzasadnić, nie ma żadnych przesłanek, że coś się wydarzy, ale to się niesie po subtelnym planie. Jeżeli ty się oczyścisz, jeżeli ty podniesiesz swoją wibrację, to tobie też się pewne rzeczy będą po subtelnym planie nieść. I nieważne, że ty, nie wiem, że oni będą mieli system, satelity będą ci szpiegować na chipie R F I D, słuchaj, technologią pięć G z twojego smartfona, będą twoje dane podglądać, szpiegować. Nieważne, no to wszystko wyrzucisz i tobie się informacja przeniesie po subtelnym planie wcześniej, bez żadnej technologii, bez żadnego prądu, bez żadnych kosztów, bez żadnych chińskich fabryk. Będziesz uprzedzony <laughs> wcześniej niż oni w kluczowym momencie. Słuchajcie, to nie są żadne mrzonki. Była kiedyś inna historia, jak Wzięto Indian z plemienia jakiegoś, które wybitne zdolności tropicielskie miało. Do armii amerykańskiej, no żeby tam, wiadomo, <laughs> tropili wroga gdzieś tam w Wietnamie. I oni ich wzięli z tymi wybitnymi zdolnościami tropicielskimi, ogolili ich na łyso jak to w armii, <laughs> dali im ten mundur, czapki, wysłali do Wietnamu. Okazało się, że nikt nic nie wytropił. I potem, gdy zaczęli badać, słuchajcie, sytuację, okazało się, że wszystko, wszystkie ich cudowne zdolności były w długich włosach <laughs> ukryte, jak w antenach. Więc słuchajcie, świat pełen jest niesamowitych rzeczy. Świat pełen jest potężnych energii, o których <laughs> tamci nie mają pojęcia. A my sobie te energie po cichutku zbieramy. My sobie zbieramy, my sobie je przekazujemy, my sobie przekazujemy wiedzę. Tamci mają nas za szurów. <laughs> Słuchajcie, dwadzieścia dziewięć czy trzydzieści milionów obywateli waszego kraju będzie miało nas za szurów, a nas będzie tam, nie wiem, pięćset tysięcy, tak? Nawet sto tysięcy wystarczy. A z czasem ta liczba będzie wzrastać. W miarę jak tamci będą mieli przekichane, ta liczba będzie wzrastać. I w pewnym momencie, kiedy nagle okaże się, że tych szurów jest, słuchajcie, w kraju dziesięć milionów, to okaże się, że tak jak z Chińczykami, po prostu wróg padnie na ryj, bo zrozumie, że nie może dziesięciu milionów ludzi w żaden sposób zniewolić, wystrzelać, a ich siła jest od jego siły tak ze stokroć potężniejsza. Po prostu <laughs> się rozpadnie. Wasz przeciwnik się rozpadnie, a wy go pokonacie duchowo. Więc nie martwcie się za bardzo. Wzrastajcie w swojej świadomości, zdobywajcie wiedzę, szkólcie się, ćwiczcie, podnoście swoją wibrację, podnoście energetykę waszych ciał, pośćcie. Szukajcie prawdy, a prawda was wyzwoli. Dzięki.